Witaj. No więc jak to jest z tą pielęgnacją olejami? Dzisiaj o tym porozmawiamy, bo dociera do mnie wiele głosów, że pielęgnacja twarzy olejami nie działa. No, że pojawiają się jakieś wypryski, albo skóra jest przesuszona, zatykają się pory i tak dalej, i tak dalej. Pojawiają się różnego rodzaju problemy. Jeśli u Ciebie przy pielęgnacji olejami takie problemy się pojawiają, to jest znak, że niewłaściwie używasz olejów, po prostu. Nie? I w tym wideo postaram Ci się przybliżyć, jak to robić właściwie, tak żeby nie wyrządzić szkody swojej skórze, skórze twarzy przede wszystkim. No i żeby to było efektywne. Więc po pierwsze, oleje, pamiętaj, same w sobie nie nawilżają. Oczywiście są nośnikami różnych substancji aktywnych, korzystnych dla naszej skóry, ale jednak nie nawilżają. Co do zasady tworzą na skórze tak zwaną warstwę okluzyjną, czyli warstwę ochronną, taką nieprzepuszczalną, że tak powiem, która powoduje, że z skóry czy z naskórka nie odparowuje woda. I to jest podstawowa funkcja olejów, oprócz oczywiście tego, że niosą ze sobą określone różnego rodzaju składniki aktywne, które też odżywiają naszą skórę. Więc widzisz, sam olej nałożony na twarz nie wystarczy. Trzeba go połączyć z czymś, co nawilży. A co nawilża najlepiej? Oczywiście woda. To może być zwykła woda, może nie z kranu, ale na przykład destylowana, takiej używa się w kosmetykach. Ale może być to na przykład jakiegoś rodzaju hydrolat. Ja zazwyczaj polecam hydrolat różany, który się sprawdza bardzo dobrze przy każdym rodzaju cery skóry, tak naprawdę. No i hydrolat różany oczywiście do pielęgnacji skóry polecam Ayurveda, więc ja w ślad za nią to również robię. Więc pamiętaj, że trzeba oprócz oleju użyć jakiegoś nawilżacza. I druga kwestia. Pamiętaj również, że olejów trzeba używać bardzo oszczędnie, dosłownie na krople. Jedna, dwie, maksymalnie trzy krople oleju wystarczą do pielęgnacji całej twarzy, naprawdę nie więcej. No i teraz powiem Ci, czy zaprezentuję Ci, jak to robić, czy jak ja to robię. Biorę sobie hydrolat różany, nalewam sobie go na dłoń, robię sobie taką miseczkę z dłoni, nalewam trochę tego hydrolatu, nie za dużo. I zobacz, dwie krople oleju.
Mieszam to. Wiadomo, że to się nie zmiesza, olej z hydrolatem się nie zmiesza, ale cząsteczki oleju się troszeczkę rozbiją. Wstępnie to będzie przemieszane. Można do tego dodać kropelkę witaminy E. I mamy coś w rodzaju kremu. Trzeba to teraz oczywiście nałożyć na skórę. Trzeba to, podpowiem, wmasować, więc to jest dodatkowa wartość dodana, że tak powiem, tego kremu. Nie da się tego od tak wklepać, tylko to trzeba porządnie rozmasować. Można nałożyć na powieki, można czy trzeba, pod oczy. Tutaj nam nic nie zaszkodzi. Dokładnie to sobie wmasowujemy, wcieramy, robimy masaż twarzy przy okazji, dzięki któremu to, co nakładamy na skórę, wchłonie się znacznie lepiej, skóra będzie pobudzona, ukrwiona, będzie lepiej wyglądała dzięki takiemu regularnemu, codziennemu masażowi. On nie musi być jakiś skomplikowany. Ważne, żeby przystymulować ładnie tą skórę. Możemy ją troszeczkę podszczypać, oklepać. No i to wszystko. Bardzo proste, prawda? Hydrolat, olej zmieszane razem. To jest taka namiastka kremu, bo tak naprawdę te kremy drogeryjne, które mamy na półkach sklepowych, to właśnie są kremy czy kosmetyki, które składają się właśnie z takich składników. Woda, przede wszystkim zobacz, w składzie kremu jest woda na pierwszym miejscu każdego. U nas to jest hydrolat różany, plus oleje różnego rodzaju, tak? To jest wszystko zmieszane, połączone za pomocą tak zwanego emulgatora, czyli takiego związku, który jakby powoduje, że w dużym uproszczeniu, w skrócie mówiąc, cząsteczki wody łączą się z cząsteczkami oleju, powstaje taka tak zwana emulsja, czyli postać kremu. Natomiast my to robimy w warunkach domowych w bardzo prosty sposób, bez emulgatora, bez jakichś chemicznych dodatków niepotrzebnych, konsystencjotwórczych, bez konserwantów, bez żadnych zbędnych składników. Mamy prostą formułę, która będzie odżywiać naszą skórę i bardzo ładnie ją pielęgnować.